Serdecznie Państwa zapraszam na unikatowe przedsięwzięcie artystyczne, na konkurs pianistyczny dla dzieci i młodzieży Muzyka z kraju Chopina. To doskonała okazja do tego, aby poznać bliżej kulturę muzyczną kraju, w którym urodził się Fryderyk Chopin. Spotkajmy się na przesłuchaniach konkursowych i na koncercie finałowym i grajmy wszyscy muzykę z kraju Chopina.
Dzień dobry, nazywam się Ewa Pobłocka. Będzie mi bardzo miło i będę zaszczycona, mogąc brać udział w pracach jury konkursu dla dzieci i młodzieży, który będzie się odbywał w październiku w Japonii. I serdecznie wszystkich zapraszam do udziału w tym konkursie.